Dzień dobry, Krzysztof Woźniak i oczywiście Jerzy Lemański, Narodowe Muzeum Techniki. Dzień dobry, panie Jerzy.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu, Panie Krzysztofie.
To co? Tora, tora, to... A nie, przepraszam, to nie ten okres.
Nie ta dyscyplina.
Nie ta dyscyplina, ale dobrze, jesteśmy w Japonii. Przenieśliśmy się ze Stanów Zjednoczonych, przelecieliśmy na drugą stronę Pacyfiku. Druga wojna się skończyła, Japonia przegrała, od razu przeprosiła za to, co zrobiła podczas II wojny światowej. Stany Zjednoczone wykorzystały to, że wygrały z Japonią i zrobiły w Japonii co? Wielką bazę wojskową.
Tak, ale sama historia, bo skoro mamy mówić o motoryzacji, nie mówiliśmy nic o przedwojennej motoryzacji, bo wszystkim tak się kojarzy, że
Troszkę wspominaliśmy. Tak, kiedyś tam, kiedyś.
że motoryzacja w Japonii to lata 60., tak się wszystkim kojarzy, że oni wtedy ten rynek zajęli i oni od tego czasu królują. Prawda jest troszeczkę inna, bo motoryzacja w Japonii rozwijała się już od początku lat 10., 20. XX wieku, kiedy Japonia stała się gigantem na skalę tam lokalną, bądź no właściwie w całej wschodniej Azji. W 1895 roku Japończycy pokonali Chiny. Rozgromili w 1905 roku Rosję. W połączeniu z tym kresem izolacji w połowie XIX wieku spowodowało, że to było supermocarstwo. Supermocarstwo, które miało zdolności produkcyjne na miarę państw europejskich, ale mentalność nadal miało jeszcze tę dalekowschodnią. Tamte zmiany mentalności nie nastąpiły tak szybko, dlatego też te wszystkie samochody, ta cała motoryzacja rodziła się w dużych bólach. To nie było tak jak w Stanach Zjednoczonych, że pojawił się samochód, wszyscy go kupowali. Absolutnie nie. Pojawiały się różne firmy. Do dzisiaj się mówi, że Japonia to są 7 gigantów, jeśli chodzi o samochody, 7 gigantów: Toyota, Nissan, Mitsubishi, Honda, Mazda, Suzuki i Subaru.
No w ogóle o motoryzacji, jeżeli chodzi, bo to nie tylko samochody przecież, tak.
Tak, jeśli o motocykle, to 4 gigantów mamy: Kawasaki, Yamaha, Suzuki i Honda.
No tak.
Jeśli chodzi o ciężarówki, to są dwaj giganci, Isuzu i Hino. Hino to w ogóle w Polsce nieznana firma, proszę Państwa, to jest firma, która produkuje około 200 tysięcy rocznie ciężarówek i autobusów. To naprawdę jest coś potężnego, ale proszę sobie teraz zobaczyć, jak potężny jest ten przemysł japoński, skoro na tle całego przemysłu motoryzacyjnego Japonii my o firmie Hino nic nie wiemy, a przecież to jest taki gigant. Tutaj czapki z głów przed Japończykami, dlatego że, proszę Państwa, Japończycy, jeśli chodzi o bogactwa naturalne, to nie mają nic.
No tak.
Oni tam trochę pokładów miedzi mają.
Odrobinę ropy, ale to tam im jakiś tam
Wie pan, jak jest, pan mówi ropy, jak procentowo jest, tak, 30, niecałe 0,5% w każdym bądź razie mają ropy w stosunku do tego, co jest, to my mamy więcej tej ropy.
0,3% chyba im tak zapotrzebowania, tak. Mhm. No.
No. Zresztą w XIX wieku Polska była potęgą naftową.
No i teren niezwykle trudny do eksploatacji, bo przecież 80% to góry.
Górzysty. Góry, tak jest, 80%, zdaje się, że ma pan rację, coś koło tego.
No coś koło tego, tak.
No tak, no i tych dróg rzeczywiście bardzo długo w Japonii nie było. Nie sprzyjała też temu mentalność, tam bardzo długo chłop był przypisany do ziemi, tam się nie jeździło, tam się nie podróżowało, Japonia się izolowała, siedziała w jednym miejscu i po prostu mentalnie oni nie byli nauczeni podróżować, jeździć, nie chcieli tego zwyczajnie robić. Dopiero Drogi rozbudowały się w Japonii nie dlatego, że oni chcieli jeździć, dlatego, że musieli transportować towary. To były drogi, że tak powiem, towarowe bardziej, a nie osobowe.
Mhm.
Te samochody zaczynały jeździć. Dlatego taki początek trudny był samochodów osobowych w Japonii. Właściwie tak najpierw to się pojawiały samochody ciężarowe. Były próby z samochodami osobowymi, jak najbardziej, ale rzeczywiście to pierwsze samochody, które jeździły po Japonii, to były jednak samochody osobowe. Natomiast, dobrze, no to tak, jakie to były te próby? W 1907 roku już powstał pierwszy japoński samochód, to Japończycy tak mówili, Takuri się to nazywał, powstało ich tam chyba 17 sztuk i do dzisiaj można spotkać się z takimi opiniami, że o 17 za dużo, że to był tak nieudany samochód. To było takie otwarte nadwozie z miękkim dachem na takich pałąkach, miał dwa rzędy siedzeń, silnik niewielki, dwucylindrowy, 12-konny, chłodzony cieczą, ale konstrukcja zupełnie nieudana i to był właściwie taki samochód demo, tak to można powiedzieć.
Mhm.
Natomiast pierwsze samochody zaczęły produkować przed wojną w Japonii trzy firmy już. Robiły, coś robiły. Toyota, najpóźniej właściwie, bo tak, najpierw Datsun, czyli Nissan, prawda, bo Nissan to...
Mhm. Nissan, tak. To o tym mówiliśmy, że on się przemianował jakoś niedługo przed II wojną światową na Nissana.
Tak?
Tak, to mówiliśmy.
Już nie pamiętam nawet, że to mówiliśmy, ale to prawda, rzeczywiście tak się przemianował. On tam zrobił ten swój samochód DAT, który potem zupełnie źle się sprzedawał i przeszli właśnie... I to jest to charakterystyczne dla Japonii. Proszę Państwa, w 1914 roku pojawia się samochód DAT w Japonii i ten samochód, niby wszystko dobrze jest, ma silnik tam jakiś dziesięciokonny, dostał nawet nagrodę w jakichś tam targach japońskich, dlatego że samochód był całkowicie zrobiony z japońskich części i to był pomyślunek japoński. Ale ten pokaz tam był jakimiś tam fajerwerkami, z gejszami, pierwsze ruchome schody wtedy pokazano w Japonii w trakcie prezentacji tego samochodu. Wszystko ładnie, tylko nikt nie chciał tego kupić. Dlaczego? Dlatego, że tak jak powiedziałem, mentalnie Japończycy nieprzygotowani byli na samochody osobowe. Co zrobiła firma Nissan? Zamiast tego samochodu DAT osobowego, zaczęła produkować trójkołowce albo samochody dostawcze. I to szło, bo tutaj był na to popyt, bo trzeba było te towary jakoś transportować. Dopiero później, w latach 20., pod koniec lat 20. pojawia się następny samochód i mały, z którym znowu Japończycy próbują wejść na rynek i nazwali go Datson, czyli tak jakby syn tego Data.
Mhm.
Ale son po japońsku to coś tam nieładnego brzmi, straty, brzmi, znaczy chyba straty to oznacza i dlatego zmieniono nie Datson, tylko Datsun. Co dobrego zrobiła w motoryzacji polityka? Otóż w 1930 roku w Japonii weszła pewna bardzo istotna ustawa. Ja mówiłem o tym, że w Niemczech na przykład była ustawa 200 cm3, że można było kupić motocykle do 200 cm3, nie posiadając prawa jazdy, licencji, prawda, i tak dalej, i można było nimi jeździć.
Mhm.
W Polsce była taka sama ustawa, tylko u nas ta liczba, ta pojemność silnika była zaniżona do 100 cm i dlatego u nas popularne były przed wojną w Polsce motocykle SHL-ki, tam Perkuny, Podkowy o pojemności poniżej 100 cm3, bo można było po prostu te motocykle kupić. Co zrobili Japończycy? Oni tę pojemność zawyżyli aż do 500 cm3. A 500 cm3 to już jest taka pojemność, że niekoniecznie musi to być motocykl, również można zbudować mały samochodzik. I wtedy pojawiły się te małe samochodziki w latach 30. właśnie. Dopiero firmy zobaczyły, że na to będzie popyt, bo dużego samochodu w Japonii nikt nie chciał kupić, małego dorośli nie chcieli kupić, ale młodzież się interesowała. Ci ludzie dążyli do motoryzacji. Nagle mogli mieć cztery kółka z bardzo niskim podatkiem, czasami nawet bez prawa jazdy i zaczynają się pojawiać takie samochody. W 1930 roku pojawia się Datsun 10. To jest samochód właśnie firmy Nissan. On ma silnik 495 cm. Waży tylko 400 kg, czyli jest to bardzo lekki samochód. Na początku w pierwszym roku co prawda sprzedało się 10 egzemplarzy, ale w następnych latach to już kilkakrotnie to rosło. Potem pojawia się zaraz Datsun 11, ich już sprzedano 150 egzemplarzy w pierwszym roku tylko. On był bardzo podobny do Austina. To wtedy zaczęły się rozmowy pomiędzy Japończykami a Anglikami. A Japończycy byli zafascynowani motoryzacją angielską i tak, i Wielka Brytania była tam często obecna.
Mhm. No bo interesy też robili przecież z Wielką Brytanią.
I te samochody oni robili troszeczkę na wzór Austina. Zresztą jak pojawił się Datsun 11, to on był tak niesamowicie podobny do Austina, że Herbert Austin zakupił w Japonii taki samochód, żeby go rozebrać na części w Anglii i sprawdzić, czy ten samochód nie jest idealną kopią, że Japończycy powinni zapłacić opłaty jakieś licencyjne. Prawdopodobnie, nie znamy, jakie było wyjaśnienie tej sprawy, ale prawdopodobnie jednak była tam jakaś japońska myśl techniczna, bo Herbert Austin nigdy takiego procesu nie zaczął.
Mhm.
Zatem jednak nie zdecydował się oskarżyć Japończyków o plagiat, co pozwoliło Japończykom na rozwinięcie skrzydeł. Potem robili Datsuna 12 już z silnikiem większym, 750 cm, bo zmieniły się przepisy. Można było, Japończycy podnieśli tę liczbę do 750 cm i tak powoli to rosło. Te samochody na początku w Japonii to były samochody małe. Nimi Japonia stała. Tak zaczynała się motoryzacja w Japonii.
No to podobnie jak w Stanach Zjednoczonych. Tam też na początku były jednak małe, a później się dopiero zaczęły rozrastać.
No tak, ale bez przesady, no Ford T, który zmotoryzował, chociaż tutaj nie można mówić o zmotoryzowaniu Japonii.
Ale bez przesady, oczywiście, no tam...
Zmotoryzowanie Japonii to dopiero lata 50. i samochód Subaru, to zaraz do tego dojdziemy. Przed wojną motoryzacja w Japonii to były małe samochody, ale sam kraj nie był zmotoryzowany, nie było dróg przede wszystkim.
Mhm.
Te drogi były kiepskie, no, nie bardzo się dawało po nich jeździć. No i wchodzi na rynek Toyota.
Mhm.
Sama Toyota jako taka, no to jest firma już dzisiaj doskonale znana, ale wtedy zupełnie ona się nazywała, to nazwisko Toyoda jest, prawda, nie Toyota, i te pierwsze samochody nazywały się Toyody.
Mhm.
I ona weszła na rynek z modelem, który nazywał się AA. To był model pierwszy Toyoty.
Najpierw zrobiono takie w 1935 roku trzy prototypy samochodu, A1 właściwie one się nazywały, te prototypy nie przetrwały, a na podstawie tych prototypów zaczęto robić samochód Toyoty AA. Proszę Państwa, z szacunkiem, ja wiem, że słuchają nas właściciele Toyoty, może i słuchają nas dealerzy Toyoty, <laughs> ale Toyota w tym swoim pierwszym modelu to wszystko zerżnęła z Chevroleta.
Mhm.
Ale to dokładnie wszystko. Mówiliśmy o tym przy okazji samochodów amerykańskich,
Myślę, że teraz się nikt nie odbrazi przecież to. Za co?
Chevrolet Airflow, taki nowatorski samochód, on się pojawił w 1934 roku w Stanach Zjednoczonych. Co zrobili Japończycy? Kupili sobie tego Chevroleta, zaprowadzili do Japonii, rozłożyli go na czynniki <laughs> pierwsze i sprawdzili co i jak, co im się podoba, co im się nie podoba. Musiał im się bardzo ten samochód podobać, dlatego że gotowy samochód z zewnątrz, samochód japoński Toyota AA, czy już Toyota, chyba nie, chyba jeszcze Toyota.
Zrobili wszystko.
Samochód japoński wyglądał dokładnie tak samo jak Chevrolet Airflow, z jedną tylko różnicą, że miał po innej stronie kierownicę.
No tak, no bo trochę musiał.
I no właśnie, miał po prawej stronie kierownicę, a nie po lewej i to cała koncepcja japońska na tym polegała, chociaż trzeba przyznać, że jeśli chodzi o rozwiązanie, bo on był dokładnie naprawdę taki sam, wszystkie te przetłoczenia, nawet to, że przednie drzwi otwierały się tak jak w dzisiejszych samochodach, tylne pod wiatr się otwierały, wycieraczki od góry, co było charakterystyczne dla Airflowa, że miał wycieraczki nie montowane pod szybą, tylko nad szybą, to wszystko ściągnęli, ale trzeba przyznać, że mechaniki Japończycy od Chevroleta nie ściągnęli.
Mhm. A od kogo?
Tu od Forda i od DKW.
No tak.
Forda najbardziej, ale dużo elementów też było od DKW. No i, ale to był jednak ten pierwszy taki dość powszechnie uznawany za przyzwoity, za udany samochód Toyota. Niedużo ich wyprodukowano, ale jednak je budowano. One miały silnik 3,5 litra, to był duży silnik, trzybiegowe samochody, miały 60 koni mechanicznych. No i trzeba przyznać, że w sprzedaży ten samochód pobił Forda i Chevroleta. Nie w sprzedaży w ogóle, tylko w sprzedaży na terenie Japonii.
Mhm.
A to już było coś. Nagle okazuje się, że jest japoński samochód, który może pobić na lokalnym rynku japońskim Amerykanów. Teraz oczywiście Japończyków to by nie zadowalało, bo oni chcą pobić Amerykanów na ich rynku. I zdaje się, ich już tłuką tam. Ale wtedy to był wielki sukces dla Japonii, że oni stwierdzili, że w pewnym momencie więcej sprzedało się ich samochodów niż samochodów amerykańskich. I dlatego od tego momentu możemy mówić, że motoryzacja japońska zaczęła funkcjonować już jako motoryzacja liczącego się państwa na świecie.
No i co zrobili później?
Co zrobili później? No później to wybuchła wojna.
No właśnie, no.
No,
<laughs> Zaczęli walczyć, bo jak się okazało później po złej stronie, po przegranej stronie. Wojna się skończyła. Tak jak mówiłem chyba w poprzednim odcinku, czy w tym, przeprosili dosyć szybko Japończycy za to, że postawili się po stronie Hitlera.
a co mieli zrobić? Wie pan,
No tak, no.
oni wywalczyli to, że utrzymali cesarza, prawda? Bo gdyby nie utrzymali cesarza, to ja nie wiem, jak ten Naród by się podniósł, ale to Amerykanie sobie doskonale zdawali sprawę, że oni muszą tego cesarza im darować, bo to w ogóle tutaj załamało wszystko w tej Japonii.
I tylko chciałem powiedzieć, że całe szczęście, że to Stany Zjednoczone tak naprawdę pokonały Japonię w wojnie, a nie Rosjanie, bo dzięki temu ten front się troszeczkę przesunął. Inaczej wyglądał. Bo po II wojnie światowej, żeby tylko oczywiście skrótowo powiem, że oczywiście w czasie II wojny światowej, no to wszystkie te motoryzacyjne firmy to robiły samoloty między innymi, wyposażenie do armii, chociaż chyba tam jakiś jeden samochodzik był produkowany przez cały czas. Więc po II wojnie światowej Amerykanie jak najbardziej wchodzą na rynek japoński, tak jak znowu powiedziałem, robią tam dość dużą bazę wojskową, no ale też przy okazji pchają technologię przecież i pieniądze.
Amerykanie oczywiście, no bo to było, oni sobie zdawali z tego sprawę, że proszę Państwa, po II wojnie światowej Amerykanie nie wynieśli się stamtąd wojska, bo Amerykanie prowadzili dalej wojny.
Mhm.
Przecież to była wojna w Korei, tam obok też byli Francuzi, tam walczono w Indochinach. To był zapalny punkt, tam było cały czas niebezpiecznie, Amerykanie tam siedzieli. Oni tam potrzebowali też samochody, przecież Toyota też próbowała robić samochody w czasie II wojny światowej, samochody terenowe. Toyota tam kombinowała, zdaje się, nawet nazwała jeden ze swoich samochodów Toyota Jeep czy coś takiego, tylko Willys się do nich przyczepił, że tej nazwy nie mogą używać i oni potem zmienili.
Tak.
Zresztą stąd się pojawił legendarny Land Cruiser, prawda?
Land Cruiser. Mhm.
No właśnie, więc Japończycy próbowali. Pewne rzeczy im wychodziły, pewne rzeczy nie wychodziły. Z tymi samochodami terenowymi to było różnie. Ale jednak jakieś tam dostawcze, niedostawcze te samochody musieli produkować na potrzeby Amerykanów. I z tego, co się orientuję, po wojnie bezpośrednio Japonia nie miała pozwolenia na produkcję samochodów osobowych.
Mhm.
Dopiero chyba w 1949 roku Japończykom pozwolono produkować osobowe samochody, ale Toyota produkowała troszeczkę wcześniej. Dlaczego Toyota produkowała trochę wcześniej? Dlatego, że Toyota jako jedna z nielicznych firm kompletnie nie współpracowała, nie brała udziału z Niemcami. Nie współpracowała z Niemcami.
Mhm.
Kompletnie. I to też spowodowało, że pierwszy samochód Toyoty po II wojnie światowej, nie wiem, czy jeszcze dzisiaj sobie odpowiemy, czy w następnym odcinku, pierwszy samochód Toyoty był bardzo podobny do Volkswagena Garbusa.
Chyba w następnym.
Im wolno było ściągać, innym firmom nie wolno było ściągać. W każdym bądź razie gospodarka japońska była uzależniona absolutnie od tego, co powiedzą Amerykanie, na co im pozwolą, na co im nie pozwolą. Amerykanie pozwolili na bardzo dużo, pomagali w uzyskaniu jakichś tam licencji, pomagali na odnowę nie tylko przemysłu jako takiego, ale również na rozwinięcie myśli technologicznej. Czym, tak jak powiedziałem w zeszłym odcinku, w pewnym sensie wyhodowali sobie żmiję, bo ta technologia japońska tak bardzo się rozwinęła.
No tak.
Po prostu Amerykanie nie przewidzieli tego, że te małe żółte rączki bardzo szybko się uczą. I się tak uczą, że potrafią przerosnąć mistrza.
A poza tym, z tego co wiem, Japończycy bardzo szybko po II wojnie światowej bardzo dużo pieniędzy, oczywiście jakiś tam procent ich budżetu przeznaczyli właśnie na odkrywanie nowych technologii.
Tak, bardzo dużo.
Mm.
To były takie pieniądze, które w Europie były w ogóle nie, Uznaniowo nie uważano, że coś takiego może w ogóle być, że tam nie pamiętam jakie to były procenty, ale to były bardzo wysokie kwoty, gdzie Japonia zdecydowała się, że muszą technologicznie, że nie są w stanie, nie mają bogactw naturalnych, nie mają, jeśli chodzi w aspekcie historycznym, też nic do powiedzenia, nie mają w aspekcie politycznym nic do powiedzenia.
Mm. No właśnie.
W czym będą mieli do powiedzenia? W nauce. To jest coś takiego, jak Holendrzy stwierdzili, że na olimpiadach zimowych nie mają nic do roboty, bo nie mają gór i śniegu, ale za to mogą jeździć w halach na łyżwach.
Mhm.
Wobec tego i tak Holandia jest potęgą w czasie mistrzostw, w czasie olimpiady zimowej, bo oni te wszystkie w łyżwach zgarniają medale.
Mhm.
Japończycy też powiedzieli, nie mamy bogactw, nie mamy tego, siamtego, tamtego, ale możemy myśleć głową, możemy technologię rozwijać. Postawili na to i wyprzedzili cały świat i dzisiaj jest jak jest.
No otóż to. Więc amerykańskie pieniądze, trochę tej technologii na początku wpływającej po II wojnie światowej. Oczywiście bardzo zależało Amerykanom na tym, żeby tam dobrze się działo w Japonii i ta myśl właśnie w stronę rozwijania technologii to początek Japonii po II wojnie światowej. W tym odcinku już musimy kończyć. W następnym powiemy o tych pierwszych, którzy zaczęli produkować, czyli Subaru i pewnie Mitsubishi, Toyota, Honda.
Tak. Mhm. Toyota, Honda też coś tam robiła, tak.
No Honda to te takie motorowery na początku, ja to nazywałem, prawda?
Proszę pana, Honda, to jeszcze tylko tak powiem na koniec. Honda mi się bardzo podoba, jeśli chodzi o rozwijanie się firmy motoryzacyjnej. Żadna firma tak sztandarowo się nie rozwijała jak Honda. Od czego zaczęła Honda? Honda w 27 roku była założona przez pana, który się nazywał właśnie Honda i zaczęli robić tak.
Mhm.
Najpierw zaczęli robić szprychy, potem zaczęli robić elementy silnika, potem zrobili rower z silnikiem, bo mieli szprychy i mieli silnik. Potem i rower, tak.
I rower.
Potem zrobili moped, prawda?
Tak jest.
Potem zrobili motocykl w 49 roku, aż wreszcie w 53 roku zrobili małego dostawczaka. Także to pięknie się rozwijało w Hondzie.
Ale na Hondę przyjdzie czas, bo jednak tak naprawdę rozwój tej marki, no to już tam po 1955 roku grubo, więc najpierw proponuję jednak tych, którzy zaraz po II wojnie światowej już zaczęli kombinować z samochodami, nie tylko osobowymi, na początku właśnie, tak jak powiedzieliśmy, dostawczymi, ale to w następnej części.
Tak.
Jerzy Lemański, Narodowe Muzeum Techniki. Dziękuję panie Jerzy za dzisiejszy odcinek.
Dziękuję również, kłaniam się.
Ja również, Krzysztof Woźniak, do usłyszenia.